Fotografii.
<laughs> Ale co na fotografii?
Nie wiedziałeś? Takie jest w Polsce powiedzenie. W środku, bo inaczej się wytną.
Ale jak, że co? Aha.
W środku, bo się wytną.
A, no dobre, dobre. Ale dlaczego tak?
Nie wiem, tak jest w Polsce powiedzenie.
Zanim stworzono surowicę, połowa wypadków kończyła się śmiercią ofiar.
Też mi tak wydaje, że z fotografii lepiej rodziną, nie?
No.
A, jak, a ty masz jak brat starszy czy młodszy?
Ma, mówisz o tym, co ze mną czasami przychodzi?
Obecnie rzadko zdarzają się zgony, ale ten wąż nadal jest niebezpieczny.
A ja nie wiem o jakim.
To Maciek jest młodszy.
Aha. A do jakiej miejscowości jedziesz? Do Niemczech?
Występującą niemal w całej Australii
Czekaj.
Do Niemiec.
zdradnicę śmiercionośną można rozpoznać po trójkątnej głowie i krótkim,
Tak. Nürnberga. Później Frankfurt.
Aha.
pękatym tułowiu.
I co, ciężko się tak jeździ?
Wiesz co? Można się przyzwyczaić.
Zdradnica zostawia pułapki.
Tak?
Leży do połowy ukryta bez ruchu dniami, nawet tygodniami, czekając na zdobycz.
Aha, no dobrze. A dobrze płacą?
Hmm, mogło być lepiej.
A, zawsze może być lepiej.
Używa bystrego obarwionego ogona jako pawika.
Zawsze.
U ciebie też widzę.
No, może być, no.
Pracujesz.
Dla zbliżającego się ptaka lub jaszczurki jej drżący ogon wygląda jak
Siadaj sobie pogadamy.
Dziękuję ci bardzo.
pętlak lub mały robak.
A skąd jesteś w ogóle?
A ty?
Ja jestem z Wyszkowa.
Wabi ofiarę bliżej.
Warszawa.
Z Warszawy? A często tu przyjeżdżasz?
Wiesz co, akurat... Nie, na zakupy chyba.
Zdradnica śmiercionośna uderza najszybciej w Australii.
Aha.
Bo dzisiaj byłem umówiony, ale się nie zjawił.
Atak trwa krócej ćwierć sekundy.
Miał, miał mi kumpel przynieść, wiesz, B M W Sauber.
Jej zęby jadowe otwierają się na zewnątrz, gdy jad trafi prosto do celu.
Wiesz, że nie istnieje, nie? B M W?
Dlaczego nie istnieje?
No, Robert Kubica.
No, no wiem.
Musicie... No.
No to co?
Nie istnieje już, więc miał mi załatwić, no wiesz co.
Jak to nie istnieje?
Większość węży oddala się, gdy zauważy niebezpieczeństwo.
Dlaczego nie istnieje?
Nie istnieje już. Przecież
Zdradnica śmiercionośna
Dlaczego?
jeździ Robert B M W Sauber.
leży nieruchomo, polegając na swoim
Już nie jeździ.
W, nie, wróć.
Już,
W Renault. Chodź tu.
Dlatego bywa nazywana
już nie jeździ.
No w Renault jeździ.
głuchą
Jeździ w Renault, no właśnie.
No. No.
Jeśli przechodzień za bardzo się do niej zbliży,
To dlaczego B M W nie istnieje?
Nie, B M W Sauber nie istnieje.
to latarki lub duże zęby jadowe i muskularne ciało mogą spowodować poważne
Aha. A to jest jakie B M W jest?
Nie, nie ma już.
obrażenia.
Aha.
Wycofa, wycofano się.
A co robisz, a co robisz, jak nie jeździsz na tirach?
Ale zdradnica śmiercionośna uderza tylko raz.
Zmieniam smyczek.
Ten wąż
Zbierasz smycze?
Mhm.
I co jeszcze zbierasz?
robi to wielokrotnie.
No, karty telefoniczne dostałem od kumpla, to wiesz, oddaję.
A, a dużo masz?
Taipan, smukły wąż, którego rozmiar, sposób ataku i toksyczny jad
Prawie, czekaj, z polskimi czy zagranicznymi?
No to nie wiem, powiedz ile takich, ile masz takich, ile takich.
co roku pozbawiają setki ludzi.
dwieście dwadzieścia jest zagr-, polskich, sorry. dziewięćdziesiąt trzy mam tylko zagraniczne, głównie dwadzieścia, czekaj, dwadzieścia mam włoskich, dwadzieścia.
Są dwa gatunki taipanów, pustynny i nadbrzeżny. Ten
Ale wiesz, od
A włoski.
drugi jest częściej spotykany.
niego dostałem, bo tak nie zbieram. Wiesz,
Żyje
No jasne.
zbieram smycze.
głównie w północnej i wschodniej części
No jasne, że tak, no.
To co dostanę, te co masz tam?
Australii.
Muszę zastanowić, to muszę ci zaproponować, no.
Co?
Ma ponad trzy metry długości i jest największym
A ile masz smyczy?
Teraz? No zgadnij.
jadowitym wężem na tym kontynencie.
No nie wiem, nie mam pojęcia.
No zgadnij.
No nie wiem, dziesięć.
Jego nazwa po chińsku znaczy dosłownie
Nie, ża- nie obrażaj mnie, dobra.
No dobra, dwadzieścia pięć.
wielki
pięćset dwadzieścia pięć.
pięćset dwadzieścia pięć smyczy i każda inna?
Tajpan pustynny występuje głównie w słabo zaludnionych południowo-zachodnich rejonach stanu
No nie! Z chłopakami się wymieniam to, co mam od ciebie, wiesz.
A,
Dostaję, no.
Queensland i w Australii
a.
A chłopaki też zbierają?
No, dwóch jest w robocie.
Jest to drugi jakiego później, ale ma najbardziej toksyczny jad ze
Trzeci, trzeci teraz nowy doszedł, trzeci.
Nowy doszedł, tak?
wszystkich lędowych węży świata.
No.
A, ile zbiera?
Zaledwie jeden miligram, kropla wielkości łebka szpilki, może zabić
Tak. Ale co oni mają pięćdziesiąt sztuk?
A, to, to ty przy nich jesteś normalnie jak tutaj boss, tak?
tysiąc myszy.
Szef?
Co to? Co mówił ten chłopak, co jak się dowiedziałem, miał...
Taipany są samotnymi myśliwymi, którzy zrobią wszystko, co w ich mocy, żeby uniknąć kontaktu z człowiekiem.
Czekaj. sześćset, ale oddam na Wielką Orkiestrę. Miał.
Ale uwielbiają myszy i
No, dobry.
No.
tytonie, więc czasem zbliżają
Szczytny cel.
No.
Też oddasz?
się do ludzi.
Nie wiem.
Wtedy zaczynają się kłopoty.
A, na razie się bardziej na zbieranie bierzesz.
No, chcę mieć do tysiąca.
O kurde, to dużo. A i co, a dzisiaj nic nie zebrałeś?
Niezwykle szybkie i nerwowe taipany
Słucham?
Dzisiaj nic nie zebrałeś?
podpadają myszach, gdy są zagrożone.
No, bo do ciebie przyszedłem właśnie.
A, do mnie. No dobra, to ja mogę ci dać, ale musisz mi coś przywieźć, no.
W przeciwieństwie do większości węży, nie kąsają
A co mi
Dobra, dobra.
ludzi i nie sikają.
przywieziesz?
Nie wiem, co
No
Tylko unoszą
będę...
ale to musisz tak powiedzieć mniej więcej, to żebym się nie wiedział jak nastawić, no.
długie ciało wysoko nad ziemię i wielokrotnie
Słuchaj, najprawdopodobniej to karty telefoniczne, najprawdopodobniej.
Ale jakieś fajne muszą być.
Niektórzy ludzie zostali pokąsani aż
No dobra, postaram się. To co...
Wiesz, jakieś fajne to dziewczynie dam, wiesz.
osiem razy w czasie jednego ataku.
Dobra, dobra.
Dobra? Dobra.
Czynnik powodujący krzepnięcie krwi w
Dobra, to idziemy, to idziemy po kartę.
Chyba po smyczek chciał.
ciągu kilku sekund
Po smycze, no, ale wiesz co, powiem ci tak szczerze,
Aha, słucham cię.
że ja mam, ale ja mam e, takie, takie same.
Wiem, to...
Chcesz takie?
Tak.
Tyle?
Musisz mi dać to wszystko? To co będę miał, to ci przywiozę, dobra?
Dobra, masz.
Dobra. Ale dasz mi jakąś torebkę, żeby ochrona, wiesz, tam?
Dam ci.
Dobra.
Często należy do wody siatkowanej. Głównie występuje we wschodniej połowie kraju europejskiego.
Dobra, ale to wszystko, zgoda?
Nie, to tam to zostaw, bo to dla klientów musi zostać. Tyle ci wystarczy chyba, nie?
Wiem. Tak.
Nie za mało?
No. Dołóż jeszcze dziesięć i będzie dobrze.
Aha.
Wiem. Wiem.
Bie, bierz to, bierz to i, i jak ten, i jak...
Dobra. Dobra. To co mi dadzą, to ci dam, zgoda?
Yy, no zobaczymy, no.
To co mi dadzą.
Ja będę czekał, bo jak nie, jak już nie przyjedziesz, to ci nic więcej nie dam, no.
Nie. Nie, to nie, słuchaj. Wiesz, że to jest loteria.
No wiem, ale ty możesz sam z domu coś wziąć, wiesz, no.
No. Z domu to podwójne smycze mam ci przywieźć, jak sam mam.
No nie wiem, no coś tam pokombinuj, no.
Dobra, pogadam z chłopakami, dobra?
Gdy jest zaatakowany,
Dobra, dobra.
Pogadam. W razie co, nie wiem. Jakie będą mieli, ile chcesz tego? Bo ja nie wiem sam.
No nie wiem, ja chcę tylko tak pokazyjnie po jednej sztuce tam, wiesz, no żeby inne było, no.
Dobra, dobra, dzięki.
Dobra, dobra.
Czarno kompensuje niewielką długość
Trzymam cię za słowo.
No ja też się trzymam za słowo.
zębów jadowych.
Dobra.
Dobra.
Ile, kiedy chcesz, żebyśmy się umówili na
No nie wiem, to przy, przy okazji mi przyniesiesz za miesiąc, za ileś tam, wiesz.
Jego jad to zazwyczaj mieszanka
Dobra, na zakupach, tylko pamiętaj, dobra?
Dobra.
neurotoksyn i alkoholu,
Dzięki, do zobaczenia.
No, no, cześć.
które powodują rozległy krwawienie.